Cześć, witajcie. Kolejny rok Polska zbliża się do średniej unijnej. Tym razem udało nam się osiągnąć już taką wyjątkową wartość, czyli osiemdziesiąt procent średniej unijnej. Są to oczywiście dane P K B na głowę w sile nabywczej w standardzie unijnym, dane Eurostatu za rok poprzedni, takie oczywiście jeszcze wstępne, no bo wiadomo, mamy dopiero początek tego roku, więc tutaj te dane jeszcze mogą być lekko skorygowane, ale raczej już nie powinno być dużych zmian. No i według tego raportu właśnie Polsce udało się kolejny raz do tej średniej unijnej zbliżyć, tym razem o jeden punkt procentowy, więc nie jest to duża zmiana, no ale pierwszy raz mamy ósemkę z przodu. W tych dobrych wiadomościach jest też oczywiście łyżka dziegciu, no bo niestety, ale w ogólnym rankingu najbogatszych państw w Unii pod tym względem, no jeden kraj Polskę też wyprzedził. I to może trochę niespodziewanie, no bo jest to kraj z Europy Południowej, jest to Portugalia. Portugalia osiągnęła osiemdziesiąt trzy procent średniej unijnej, czyli wzrost o cztery punkty procentowe. I generalnie był to rok właśnie Europy Południowej, bo oprócz Portugalii dobry w-, wynik znotowała również Hiszpania. Ten kraj osiągnął osiemdziesiąt dziewięć średniej unijnej, czyli też wzrost o cztery punkty procentowe. Tak więc no niestety, ale tamten rok to nie był rok, w którym Polska zdogania Europę Południową. To był właśnie ten odwrotny rok, kiedy Europa Środkowo-Wschodnia, Polska czy inne kraje regionu niestety, ale nie rozwijały się zbyt szybko. Taka Estonia nawet, e, straciła w tym rankingu, no bo miała spadek P K B. A jakie były kraje biedniejsze od Polski i najbiedniejsze kraje w Unii Europejskiej? Tutaj raczej bez większych zmian. Najbiedniejszym krajem pozostaje Bułgaria, która osiągnęła sześćdziesiąt cztery procent średniej unijnej, wzrost o dwa punkty procentowe. Kolejna jest Grecja, sześćdziesiąt siedem procent bez zmian rok do roku. Następnie Łotwa siedemdziesiąt jeden procent, spadek o jeden punkt procentowy. Słowacja siedemdziesiąt trzy procent średniej unijnej, wzrost o dwa punkty procentowe. Są też Węgry, tutaj już blisko Polski, siedemdziesiąt sześć procent, ale bez zmian rok do roku. No i Rumunia, która te kraje wyprzedza, osiągając już siedemdziesiąt osiem procent średniej unijnej, czyli wzrost o dwa punkty procentowe, no i jest już bardzo, bardzo blisko wyniku Polski właśnie. Więc jeżeli Rumunia utrzyma wzrost P K B wyższy niż Polska, no to niestety, ale będziemy mogli niedługo powiedzieć, że to Rumunia jest bogatsza od Polski, no przynajmniej w sile nabywczej w standardzie unijnym. To jest najbiedniejsza część Unii. Jaka jest najbogatsza? Tutaj też raczej bez większych zmian. Najbogatszy jest cały czas Luksemburg, dla którego jest to aż ponad dwieście czterdzieści procent średniej unijnej, ale jest to aż szesnaście punktów procentowych mniej niż jeszcze rok wcześniej. Druga jest Irlandia, dwieście dwanaście procent, ale też ma spadek o trzynaście punktów procentowych. Trzecia jest Holandia, sto trzydzieści jeden procent, bez zmian rok do roku. I czwarta Dania, sto dwadzieścia osiem procent, no i też spory spadek rok do roku. Tak więc pod tym względem rzeczywiście można powiedzieć, że generalnie jest, e, pewien sukces unijny, czyli te najbiedniejsze kraje generalnie faktycznie do tej średniej unijnej zyskują, a te najbogatsze kraje statystycznie biednieją, oczywiście statystycznie, do średniej unijnej. Był to też o tyle wyjątkowy rok, że Irlandia, czyli ten słynny raj podatkowy dla wielkich korporacji, zaliczył spadek P K B. Największy w Unii Europejskiej, więc trochę też wartości tutaj dla Irlandii się zbliżyły do średniej unijnej, trochę się znormalizowały, ale oczywiście wciąż dane P K B dla Irlandii są absolutnie niewie-, niemiarodajne względem tego, jaki panuje tam poziom życia oczywiście. Natomiast oczywiście siła nabywcza to też nie jest wskaźnik idealny i to też nie jest wskaźnik najlepszy w każdej sytuacji. W krajach tańszych do życia generalnie za mniejszą kwotę można kupić powiedzmy podobne produkty, yy, podobnej ilości produktów, natomiast oczywiście nie wszystko. Jak chcemy kupić nowego iPhone'a, czy nowy komputer, czy wakacje w Grecji, tutaj oczywiście no, siła nabywcza lokalna nam niewiele zmienia. Tutaj oczywiście jest ta sztywna nominalna wartość. Jakie tutaj są najbogatsze i najbiedniejsze państwa w Unii Europejskiej i jak tutaj wypada nasz kraj? No niestety znacznie gorzej niż w sile nabywczej. Tutaj Polska wytwarza zaledwie pięćdziesiąt trzy procent średniej unijnej. Ale też mamy tutaj no, o tyle dobrą wiadomość, że jest to też kolejny raz wzrost. W końcu osiągnęliśmy przynajmniej pięćdziesiąt procent średniej unijnej i P K B na głowę wyniósł w Polsce prawie dwadzieścia tysięcy euro. Biedniejsza była Rumunia, która też nie osiągnęła tej połowy, osiągnęła czterdzieści pięć procent, wzrost o trzy punkty procentowe i najbiedniejsza Bułgaria trzydzieści dziewięć procent, wzrost o dwa punkty procentowe. Tutaj nie ma danych dla Chorwacji jeszcze, co warto dodać, a tutaj też Chorwacja prawdopodobnie jest mniej więcej na, y, poziomie Polski, może trochę biedniejsza, a może tak jak Polska, więc no tutaj, mm, też pamiętajmy, że jest jeszcze Chorwacja, dla kl-, dla której póki co nie ma danych jeszcze. No, jeżeli chodzi o kraje biedniejsze od Polski, no to tyle. Y, dwa kraje plus być może Chorwacja, więc też dwa kraje, które nie osiągnęły pięćdziesięciu procent średniej unijnej. Polska w końcu osiągnęła. Kto jest jeszcze blisko wyniku Polski? Y, są to Węgry, pięćdziesiąt pięć procent średniej unijnej, czyli już ponad dwadzieścia tysięcy euro. Wzrost aż o sześć punktów procentowych. Następnie jest Grecja, pięćdziesiąt sześć procent średniej unijnej, wzrost o jeden punkt procentowy. No i Łotwa, pięćdziesiąt siedem procent, bez zmian, jeżeli chodzi o wynik procentowy. To są te najbiedniejsze kraje w Unii Europejskiej pod tym względem. Jeżeli chodzi o Hiszpanię, tutaj też Hiszpania wypada znacznie lepiej niż Polska.
Osiąga osiemdziesiąt jeden procent średniej unijnej, wzrost o dwa punkty procentowe i ma już powyżej trzydziestu tysięcy euro na mieszkańca. Tak więc tutaj gonimy, no ale oczywiście tutaj widzicie, droga jeszcze przed nami naprawdę długa. A jakie tu są najbogatsze kraje w Unii? No cóż, jest to wciąż ta sama czwórka najbogatszych państw, czyli głównie rajów podatkowych oczywiście, czyli Luksemburg trzysta szesnaście procent średniej unijnej. Olbrzymia wartość, a i tak jest to spadek rok do roku o osiemnaście punktów procentowych, ale jest to również prawie sto dziewiętnaście tysięcy euro na mieszkańca. Druga jest Irlandia, też olbrzymia wartość, dwieście pięćdziesiąt trzy procent średniej unijnej, spadek o dwadzieścia sześć punktów procentowych, ale jest to wciąż ponad dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Później mamy Danię, sto sześćdziesiąt osiem procent i Holandię, ponad sto pięćdziesiąt procent średniej unijnej. Więc to są najbogatsze kraje w Unii. Jak widzicie, te same i w sile nabywczej, i nominalnie to są cały czas te same państwa. Wśród tych najbiedniejszych też mniej więcej podobnie, chociaż zachodzą pewne zmiany. A patrząc na całkowite P K B wyrażone w euro, no tutaj oczywiście wiadomo, siłą rzeczy nie może być większych zmian. Największe gospodarki to są wciąż te same gospodarki, czyli są to oczywiście na pierwszym miejscu są Niemcy, które wytwarzają ponad dwadzieścia cztery procent P K B Unii Europejskiej. Tak, Niemcy to prawie jedna czwarta P K B całej wspólnoty. I rok do roku absolutnie swojego udziału Niemcy nie zmniejszyły, mimo spadku P K B. Na drugim miejscu jest Francja, która generuje szesnaście i pół procent P K B całej wspólnoty. Na miejscu trzecim są Włochy, dwanaście i dwie dziesiąte procent P K B wspólnoty. Czwarta jest Hiszpania, osiem i sześć dziesiątych procent wspólnoty, więc ta wielka czwórka to już ponad sześćdziesiąt jeden procent P K B całej wspólnoty. Na zaledwie cztery państwa z dwudziestu siedmiu. Przed Polską jeszcze jest Holandia, sześć procent P K B całej wspólnoty. No i właśnie szósta jest Polska, cztery i cztery dziesiąte procent P K B wspólnoty. Te sześć państw to ponad siedemdziesiąt dwa procent P K B całej Unii Europejskiej. Więc na pozostałe dwadzieścia państw, dwadzieścia jeden państw właściwie, zostaje już no niewiele tego P K B. Więc chociaż może nasze cztery i cztery dziesiąte procent nie wydaje się szczególnie imponujące, no to pamiętajmy, że jesteśmy szóstą gospodarką w Unii Europejskiej. No i też rok do roku zwiększamy swój udział, więc może jeszcze nie jest zbyt imponująco, no ale powoli rośnie, bo jeszcze rok wcześniej było to cztery i jedna dziesiąta procent. Oddalamy się też tutaj systematycznie od Belgii oraz Szwecji. Powoli zbliżamy się do Szwajcarii, która w Unii nie jest, ale Eurostat ma, da, ma dla niej dane. Powoli też zbliżamy się do Holandii, no ale tutaj jeszcze trochę przed nami. No, to co wy sądzicie o tych danych, dajcie koniecznie znać w komentarzu. A na ten moment to wszystko ode mnie. Dzięki za uwagę. Zostawcie aby jeszcze kciuka w górę oraz suba. Dzięki za uwagę. Cześć!